Cześć, z tej strony Michał z kanału Imago Biologia i po dość długiej przerwie wakacyjnej e, witam Was bardzo serdecznie e, na kolejnym odcinku z metabolizmu. Odcinku krótkim, e, krótszym od tych, które e, pojawiły się wcześniej e, z tego kursu, e, ponieważ chemosynteza jest w ogóle krótkim tematem, krótkim zagadnieniem, procesem dość prostym. Choć według mnie i co będę e, chciał Wam tutaj udowodnić, no dość pomijanym i tak pobieżnie omawianym w liceum. Po prostu chcę tutaj, żebyście zrozumieli troszkę więcej z tego procesu. Wydaje mi się, że chemosynteza jest krótkim tematem, rzadko się pojawia na maturze, ale, ale po prostu się ją pomija i jest nierozumiana przez uczniów. Jak tutaj napisałem, jest to wyjątkowa zdolność do syntezy związków organicznych. My pamiętamy już jeden proces autotroficzny, który nazywa się fotosynteza. No i tutaj drugi proces również autotroficzny, chemosynteza. Jak sama nazwa wskazuje, coś tutaj z chemią będziemy mieli do czynienia. No a co konkretnie? Na początku powiemy sobie w ogóle, kto prowadzi proces, kto prowadzi proces chemosyntezy. Co ciekawe, chemosynteza dotyczy tylko i wyłącznie organizmów prokariotycznych, zarówno bakterii, jak i archeonów, ale poruszamy się tylko w obrębie domeny, no, no nawet nie domeny, bo już to, to nie jest klasyfikowane tak w ten sposób filogenetycznie, w obrębie po prostu grupy prokariotów. I teraz tutaj przedstawiłem po prawej zdjęcie wieloszczeta Riftia pachyptila, która w specjalnych strukturach wewnątrz swojego ciała, tak zwanych trofosomach, zawiera skupiska chemosyntetyzujących bakterii. W zamian za to, że bakteria w jakiś sposób, na razie jeszcze nieomówiony przeze mnie, syntetyzuje związki organiczne, otrzymuje schronienie, tak? Po prostu pozostając cały czas w środku ciała tego wieloszczeta. No i teraz przejdziemy do samego <clears throat> zamysłu procesu, tak? Bo chemosynteza nam się kojarzy, mi się przynajmniej tak kojarzy z, z podręcznika, ja pamiętam to teraz, takie reakcje, które za chwilę zaraz będą wyświetlone, jakieś reakcje utlenienia, to były jakieś reakcje redoks, prawda?
No, nie za bardzo przeze mnie rozumiane, no coś tam się dzieje, coś się utlenia, jakaś energia jest wykorzystywana później do czegoś, ale to wszystko jest takie strasznie enigmatyczne. Słuchajcie, pamiętamy, że w fotosyntezie co się działo? W fotosyntezie było tak, że mieliśmy fazę jasną, która zachodziła w błonach tylakoidów, no i tam powstawała siła asymilacyjna, tak? Tam powstawało N A D P H oraz A T P. No i później oba te składniki w cyklu Calvina-Bensona były wykorzystywane do syntezy związków organicznych, tak? No, wyjściowym akurat związkiem w cyklu Calvina-Bensona jest aldehyd trzy fosfoglicerynowy, natomiast sam zamysł był taki. W pierwszym etapie robimy siłę asymilacyjną, coś co nam umożliwi związanie dwutlenku węgla i później wykorzystanie go, żeby syntetyzować związki organiczne. No a druga faza to właśnie ta e, synteza, ten cykl, tak, który umożliwia e, tę syntezę. No i tutaj okazuje się, że jest tak samo. To znaczy, no oczywiście energia, e, źródło energii do tej syntezy jest inne, tak? W fotosyntezie była to energia słoneczna, tutaj jest to energia utleniania e, związków nieorganicznych lub metanu. I e, co to jest? Co to jest w ogóle energia utleniania związków nieorganicznych? To jest bardzo enigmatyczne, no bo ciężko w ogóle, no nie, nie podaje się na lekcjach biologii tak naprawdę definicji energii. Natomiast ja e, chciałbym Wam przedstawić na następnych slajdach, o co chodzi z tą energią utleniania i jak, jak organizm ją wykorzystuje bakterii do, mm, do syntezy związków organicznych. Natomiast tutaj oczywiście przedstawiłem te reakcje. Nikt od Was nie oczekuje, żebyście potrafili wskazać, jakie bakterie przeprowadzają te, te reakcje. Tutaj na przykład mamy bakterie siarkowe. Beggiatoa przeprowadzają proces utleniania siarkowodoru, tak? Tutaj siarka jest na minus drugim stopniu utlenienia, no a tutaj mamy zerowy. Tutaj mamy bakterie hydrogenomonas, bakterie wodorowe. No a tutaj bardzo znany proces, proces nitryfikacji, ważny w obiegu azotu, prowadzony przez bakterie z rodzaju Nitrobacter. I teraz oczywiście, tak jak mówię, nie, na, nie, nie, nie uczcie się tych yy, reakcji na pamięć, dopóki nie studiujecie mikrobiologii. Natomiast yy, jeśli na maturze zauważycie, że dostaniecie jakiś proces, gdzie, o tutaj zabrakło tlenu oczywiście, gdzie będzie ten tlen, tak, i będzie zmiana stopnia utlenienia jakiegoś pierwiastka, no to możecie być pewni, że chodzi o chemosyntezę. No i teraz tak, powiedziałem e, że organizmy chemosyntetyzujące, tak zwane hemolitoautotrofy, chociaż to może się różnić, tak? Najczęściej jest to hemolitoautotrofizm, będą wykorzystywały energię utleniania związków nieorganicznych lub metanu do syntezy związków organicznych. Słuchajcie, tutaj mamy wewnętrzną błonę cytoplazmatyczną bakterii gram ujemnej. Przypominam, że bakterie gram ujemne mają dwie błony. Jedną wewnętrzną, tutaj jest ściana komórkowa, cienka, bardzo mało warstw peptydoglikanu, no a na, na zewnątrz jest jeszcze jedna zewnętrzna błona cytoplazmatyczna. I teraz tak, to co, do czego nas przyzwyczaiły procesy metaboliczne i łańcuchy elektronów, no to zauważmy, prawda? Tutaj raczej dążyliśmy, fajna jest analogia z oddychaniem tlenowym. Jeśli mieliśmy, kiedy mieliśmy do czynienia z łańcuchem elektronów w oddychaniu tlenowym w wewnętrznej błonie mitochondrium, to tutaj na jeden kompleks N A D H oddawało swoje elektrony i one sobie dążyły aż na tlen. A tutaj bakterie w dość analogiczny sposób przeprowadzają ten proces w drugą stronę. Tak? Czyli zauważcie, w oddychaniu tlenowym tlen był redukowany, on był akceptorem elektronów, tak? Tutaj mamy jakiś pierwiastek, tu mamy siarkę pierwiastkową, powstaje nam e, siarczan sześć, to akurat e, bakterie Thiotrix przeprowadzają. I co on robi? On się utlenia, on nie jest akceptorem, on jest donorem elektronów, donorem elektronów, tak? Stąd zresztą w hemolitoautotrof, w nazwie hemolitoautotrof lito znaczy, że to nieorganiczny pierwiastek, no, związek nieorganiczny pierwiastek jest donorem elektronów. I on daje te elektrony i co one robią? One nie idą sobie gdzieś dalej na akceptor. One wbrew, wbrew potencjałowi oksydoredukcyjnemu dążą do tyłu, tak żeby zredukować N A D P plus i powstaje nam N A D P H, a my N A D P H już znamy. Skąd my znamy N A D P H? No znamy z fotosyntezy. Tam powstawało to troszeczkę inaczej, ten związek, ten przenośnik elektronów zredukowany. Natomiast tutaj w genialny sposób te elektrony są oddawane na jakiś przenośnik, to jest oczywiście taki uproszczony schemat, i wracają tak zupełnie wbrew swojej naturze do tyłu na, na N A D P plus i tak powstaje N A D P H. Czyli ta energia utleniania związków organicznych tutaj to jest tak naprawdę wykorzystanie elektronów, które były w zredukowanym tym związku organi-, organicznym, w tym przypadku w siarce pierwiastkowej.
I w ten sposób powstaje N A D P H. Zauważmy, co się dzieje jeszcze. Te elektrony, dążąc do tyłu, będą prze, przenoszone przez cytochrom. Cytochrom B C jeden, który jest, nawet nieważną nazwę, po prostu przez jakąś pompę protonową. A my wiemy, że jeżeli mamy pompę protonową, no to zaczyna się robić gradient protonów, tak? Zna-, znacznie więcej będzie ich tutaj w tej przestrzeni pod ścianą komórkową niż w cytoplazmie. I te protony będą wracać, to już znamy przez syntazę A T P, będzie powstawać nam adenozynotrojfosforan. No i w ten sposób uzyskaliśmy zarówno A T P, jak i N A D P H. No a <laughs> to, tak jak mówię, znamy już z fotosyntezy. Co my możemy z tym zrobić teraz? Bo to też się raczej pomija. To tylko te reakcje, bo tutaj jest ta reakcja, która <clears throat> pewnie macie podaną w podręczniku. Ale co teraz z N A D P H i A T P? No to też znamy, słuchajcie. Teraz mamy cykl Calvina <clears throat> Bensona, który jest już prowadzony u bakterii w cytoplazmie. No i zauważmy, nie mamy fotosyntezy, a mamy cykl Calvina Bensona, tak? I tyle, słuchajcie. Tutaj będzie zużywane oczywiście N A D P i N A D P H, no a tutaj w fazie regeneracji A T P. Tyle, słuchajcie. Mamy z-, zasymilowany dwutlenek węgla, możemy syntetyzować związki organiczne, możemy syntetyzować sacharozę, skrobię, co nam się żyw nie podoba lub tym organizmom, które te, tę chemosyntezę prowadzą. Teraz w naszych czasach chemosynteza już nie jest tak bardzo ważnym, em, ważna, jeśli chodzi o wzrost biomasy w ekosystemach, natomiast kiedyś, kiedy organizmy nie były w stanie, em, zużywać energii, e, światła słonecznego do syntezy związków organicznych, chemosynteza, szczególnie na dn-, dnach oceanów, tam gdzie światło słoneczne nie dociera, była bardzo, bardzo, e, istotna. No i to tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o proces chemosyntezy. Bardzo prosty proces, ale bardzo interesujący i wydaje mi się, e, tak fajnie łączy ze sobą fotosyntezę i oddychanie tlenowe, szczególnie jeśli chodzi o ten łańcuch elektronów. E, tak jak zawsze zapraszam na Facebooka, na Instagrama, a także wyjątkowo, e, chciałbym tutaj takie ogłoszenia parafialne na mm, koniec odcinka e, ogłosić, o-, ogłoszenia ogłosić. W każdym razie, e, od, e, przez następny rok będę pracował, e, współpracował z Indeksem w kieszeni, gdzie możecie, mm, i bardzo zachęcam, skorzystać z moich korepetycji i prze, przygotowania do olimpiady biologicznej. Tak? Jeśli udacie się na e, stronę Indeksu w kieszeni, ja oczywiście te linki mm, wrzucę w, do, do opisu, czy tam w komentarzu przypiętym. E, Jeśli zdecydujecie się na indywidualny e-learning i zakomunikujecie e, ludziom, którzy tam Was poprowadzą, że, że jesteście ode mnie, no to traficie pod moją opiekę i zachęcam do tego. Szykują się, nie będę zdradzał szczegółów, dwie publikacje jeszcze, które świetnie przygotują Was na Olimpiadę Biologiczną, chociaż publikacje wydaje mi się też dla osób, które po prostu podchodzą do matury rozszerzonej z biologii, są bardzo, bardzo wartościowe. W każdym razie, tak jak mówię, zapraszam do zakupu kursu e-learningowego, gdzie poprowadzę Was i mam nadzieję, że razem uda nam się uzyskać najwyższe tytuły i laury w Olimpiadzie Biologicznej. No i to tyle, słuchajcie, zapraszam, tak jak mówię, na Facebooka, Instagrama. Mam nadzieję, że chemosynteza jest przez Was już zrozumiana. A jeśli nie, to zapraszam do komentowania i słyszymy się w następnych odcinkach. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, hej.